Komedie romantyczne należą do tych gatunków, których rok w rok pojawia się na pęczki. Od typowych dla konwencji scenariuszy, aż po takie nieco bardziej dostosowane do obecnego okresu, na przykład związane z okresem pandemii. Powód zawsze się znajdzie. W końcu zazwyczaj chodzi o odmurzającą rozrywkę, nieraz budującą odpowiedni nastrój. Miłość do kwadratu. Miłość do kwadratu to komedia romantyczna o nauczycielce Monice, która prowadzi sekretne drugie życie jako modelka, aby spłacić długi ojca. Podczas jednej z sesji zdjęciowych poznaje popularnego dziennikarza i kobieciarza Enzo, którego do udziału w reklamie zmusiła jego szefowa i kochanka Alicja. Dwójka modeli od razu staje się zaciętymi wrogami, a od nienawiści, jak wiadomo, jest tylko jeden krok do miłości. To musi być miłość. Pełna humoru i wzruszeń komedia romantyczna od producentów Narzeczonego na niby. Kto powiedział, że z rodziną najlepiej wychodzi się na zdjęciach? Trzy siostry są przyjaciółkami od serca, które trzymają się razem na dobre i na złe, niezależnie od wybryków swoich facetów. Gdy ich matka postanawia uciec z miasta i w samotności przemyśleć jeszcze raz decyzję o ślubie, niespodziewanie dołączają do niej córki. Choć pobyt rozpoczynają na kanapie w stylu Bridget Jones, w ramach rodzinnych obrad muszą zdecydować, co dalej, bo każda z kobiet przechodzi teraz własne, miłosne zawirowania. Czy ich faceci w swojej totalnej niezdarności znajdą sposób, żeby odzyskać serca sióstr? Nie uciekniesz od miłości. Ambitna piosenkarka Erika, której kariera chyli się ku upadkowi, niechętnie zgadza się na występ w luksusowym ośrodku wypoczynkowym na Marituzie. Okazuje się, że ma śpiewać na weselu swojego byłego chłopaka. Chociaż Erika próbuje utrzymać swój związek z Jasonem w tajemnicy przed jego narzeczoną, odkrywa, że sama wciąż coś do niego czuje. Caleb, brat pana młodego, robi wszystko, aby nie dopuścić, żeby ta dwójka ponownie się w sobie zakochała. Jednak w powietrzu szybko zawisa pytanie, czy Erika zaśpiewa na ślubie Jasona i Beverly, czy swoim własnym? Friendzone. Romantyk Thibault wierzy, że los się do niego uśmiechnął, gdy poznaje Rose. Jednak droga od najlepszego przyjaciela do chłopaka okazuje się trudniejsza, niż przypuszczał. The Kissing Booth 3. To ostatnie lato Elle przed wyjazdem do koledżu. Dziewczyna musi podjąć najtrudniejszą decyzję w życiu. Przeprowadzić się na drugi koniec kraju ze swoim wymarzonym chłopakiem Noah albo dotrzymać dawno złożonej obietnicy i wybrać uczelnię, na którą wybiera się jej najlepszy przyjaciel Lee. Czyje serce złamie Elle?
Druga połowa. Młoda lekarka Magda spotyka przypadkiem tajemniczego i przystojnego dziennikarza Mateusza. Zauroczona nowo poznanym mężczyzną nie wie, że nad rodzącym się uczuciem od początku wisi złe fatum. Sprawy komplikują się bardzo szybko, kiedy wychodzi na jaw, że Magda jest córką trenera reprezentacji Polski, z którym Mateusz od dawna jest w ostrym konflikcie. Sytuacji dodatkowo nie ułatwia fakt, że dziewczyna jest także obiektem westchnień gwiazdy futbolu Jarosława Kota, który nie cofnie się przed niczym, by zdobyć serce wybranki. Po prostu powiedz tak. Lotte to romantyczka, której plany na wesele jak z bajki niespodziewanie biorą w łeb. Za to jej samolubna siostra właśnie się zaręczyła. Zakochany do szaleństwa. Po fantastycznej nocy z tajemniczą i enigmatyczną Karlą, Adri postanawia zgłosić się do szpitala psychiatrycznego, w którym przebywa Karla, aby znów ją zobaczyć. Jednak jego decyzja ma poważniejsze konsekwencje, niż się mógł spodziewać. Mały złośliwiec. Wyrzucony z zespołu i z domu gitarzysta znajduje schronienie u pewnej księgowej, jej syna i ojca. Czy uda im się stworzyć rodzinę? Do wszystkich chłopców zawsze i na zawsze. Lara Jean Covey przygotowuje się do ukończenia liceum i rozpoczęcia dorosłego życia. Kilka odmieniających życie podróży sprawia, że na nowo zaczyna się zastanawiać, jak będzie wyglądało jej życie rodzinne, przyjaźnie i związek z Peterem po ukończeniu szkoły. Cały on. W tym remake'u klasycznej komedii Cała Ona z 1999 roku nastoletnia influencerka Paget zostaje skompromitowana w oczach świata po poniżającym rozstaniu przed kamerą na żywo. Zdesperowana dziewczyna podejmuje się ryzykownego zakładu, aby ocalić swoją reputację. Dokona metamorfozy niechlujnego odludka Camerona w króla balu. Wszystko się komplikuje, gdy zaczyna się w nim zakochiwać w realu. Miłość bez miary. Rozwiedziona prawniczka zakochuje się w charyzmatycznym kardiologu. Ale czy posłucha swojego serca, gdy ich znaczna różnica wzrostu doprowadzi do konfliktów rodzinnych? Zamiana z księżniczką 3. Kiedy ginie bezcenny przedmiot, królowa Margaret i księżniczka Stacy korzystają z pomocy sobowtórki Margaret, przebojowej Fiony, którą wspiera atrakcyjny, tajemniczy mężczyzna z jej przeszłości. Świąteczny romans rozkwita na nowo z całą mocą, a przy okazji dochodzi do pewnej nieoczekiwanej zamiany. Pamiętniki studentek z wymiany. Zmęczone Brazylią przyjaciółki Barbara i Talia zapisują się na studencką wymianę z nadzieją, że w ten sposób rozwiążą wszystkie swoje problemy. W mroźnych kalifornijskich górach dziewczyny wpadają w różne absurdalne i zabawne kłopoty, a przy okazji uświadamiają sobie, że w życiu chodzi o coś zupełnie innego, niż im się wydawało.
Imprezowa dusza. Pewna towarzyska i ekstrawertyczna dziewczyna zalicza naprawdę niezłą wpadkę. Umiera w tygodniu swoich urodzin. Ku własnemu zdziwieniu otrzymuje jednak drugą szansę, aby naprawić popełnione błędy, odnowić kontakt z najbliższymi i co najważniejsze udowodnić, że zasługuje na miejsce w sali dla VIP-ów w niebie. A miało być tak pięknie. Andrea Singer zawsze stawiała karierę na pierwszym miejscu i chociaż randkowanie przychodziło jej łatwo, miłość nigdy nie była priorytetem, dopóki nie poznała Denisa, ekscentrycznego nerda o rozbrajającym uroku osobistym. Denis nie wywiera jednak równie dobrego wrażenia na Margot, przyjaciółce Andrei, która namawia ją do prześwietlenia amanta, uciekając się do różnych sztuczek. Miłosna pułapka. Nie mająca szczęścia w miłości dziewczyna z Los Angeles zakochuje się w chłopaku ze wschodniego wybrzeża, którego poznała w aplikacji randkowej i postanawia zrobić mu niespodziankę, przylatując do niego na święta. Na miejscu odkrywa, że dała się złapać na fałszywy profil. Teraz sama postanawia zestawić sieci, a ta lekka komedia romantyczna opowiada o jej perypetiach w poszukiwaniu miłości. Małżeństwo na skróty. Teddy jest przekonany, że na wszystko ma jeszcze mnóstwo czasu i staje się mistrzem odwlekania spraw na później. Pewnego dnia jego życie zmienia się na zawsze. W dzień po ślubie z ukochaną Teddy budzi się i odkrywa, że przemieścił się w czasie. Jest teraz rok później, a on i jego żona Lian mają właśnie obchodzić swoją pierwszą rocznicę. Co więcej, ukochana Teddy'ego jest w ciąży, a on nic nie pamięta. Uwięziony w zakrzywionym czasie mężczyzna odkrywa, że każde kilka minut przenosi go o rok do przodu. Przez to zawirowanie i związane z nim liczne kłopoty jego małżeństwo zaczyna wisieć na włosku. Z pomocą najlepszego przyjaciela Sama Teddy próbuje naprawić swoje życie, które dosłownie przylatuje mu przed oczami. Sweet and Sour. Para zakochanych korzysta z życiowych szans, lecz również mierzy się z wyzwaniami, jakie niesie ze sobą związek na odległość. Skazani na siebie. Linda i Paxton znaleźli się na rozdrożu. Para właśnie się rozstała, ale spowodowany koronawirusem lockdown w Londynie zmusza ich do pozostania w jednym mieszkaniu. Zajmująca wysokie stanowisko w marketingu Linda jest coraz bardziej rozczarowana światem korporacji. Natomiast pomysłowy, ale mający kryminalną przeszłość Paxton zostaje wysłany na przymusowy urlop. Ich napędzane poezją i dużymi ilościami wina wysiłki zmierzające do pokojowego współistnienia sprawiają, że na nowo stają się lekkoduchami, którymi kiedyś byli. Ożywczo działa na nich również planowanie napadu i kradzieży drogocennej biżuterii. Ten ranking możesz znaleźć na naszej stronie internetowej www.moviesroom.pl. Pamiętaj, żeby zasubskrybować ten kanał z dzwoneczkiem, aby nie przegapić żadnych kolejnych filmów. A do tego, jeżeli ten film Ci się podobał, pamiętaj, aby zostawić pod nim łapkę w górę. Dzięki wielkie i do usłyszenia następnym razem.